Wpierw chciałbym zacząć od komentarza. Padło tutaj ze strony innych pytających czy wypowiadających się, że deklaracja terezińska nie ma mocy prawnej. Wydaje mi się, że w tym uproszczonym sformułowaniu wyłania się pewna ignorancja w zakresie prawa międzynarodowego. Otóż prawo międzynarodowe nie jest tak prostą dziedziną i nawet jeżeli jakiś akt prawa międzynarodowego, czy jakaś, bardzo proszę, jeżeli można, nawet jeżeli jakiś akt prawa międzynarodowego nie ma bezpośrednich skutków, to w systemie prawa międzynarodowego ma swoją rolę. Stąd postulat, który artykułowałem już dobrych kilka lat temu, kiedy ta debata się zaczęła, już Polska poprzez nie wypowiedzi publicystyczne polityków, ale notę dyplomatyczną powinna wypowiedzieć tę deklarację terezińską. Pytanie natomiast do przedstawiciela wnioskodawców Roberta Bąkiewicza, który za chwilkę będzie odpowiadał na pytania posłów. Wiele się zmieniło od czasu, kiedy Robert Bąkiewicz był w obozie narodowo-radykalnym, zbierał podpisy pod tą ustawą Stop 447 do momentu, w którym kandydował z list Prawa i Sprawiedliwości. Partii, która wstrzymała ten obywatelski projekt w zamrażarce sejmowej tak długo, iż w tej chwili mamy większość centrolewicową, która jest oczywiste, że ten projekt po prostu odrzuci, więc cała nasza debata ma charakter, powiedziałbym, czysto formalny. Pytanie do przedstawiciela wnioskodawców. Czy wie, skoro już startował z list PiS-u do Sejmu i związał się z politykami tej partii, czy wie, jakie były powody takiej decyzji, czy żeby ten projekt wstrzymać w zamrażarce sejmowej aż do końca rządu Prawa i Sprawiedliwości? Czy miał na ten temat rozmowy z premierem Morawieckim, z prezesem Jarosławem Kaczyńskim, z ministrem Zbigniewem Ziobrą lub innymi członkami rządu i wysokimi politykami PiS-u? Czy w trakcie tych rozmów zostało mu odsłonięte, jaka strategia stała za tym, żeby nie poddać nawet pod debatę tego projektu obywatelskiego Stop 447? Dziękuję bardzo. Na tym koniec mojego pytania. Przerywałem panu przez szacunek dla wszystkich, którzy podpisali projekt obywatelski, natomiast trudno zgodzić się z pańskimi insynuacjami. Zwracam uwagę, że nie odpowiedział pan na moje pytanie dotyczące rozmów na temat wstrzymywania tego projektu z premierem Morawieckim. Odpowiedział pan wyłącznie na pytania związane z rozmowami z prezesem Jarosławem Kaczyńskim i Zbigniewem Ziobrą, natomiast wyminął pan pytanie o rozmowę na ten temat z premierem Morawieckim. Nie zużył pan całego czasu, więc jeżeli chce pan udzielić odpowiedzi, to proszę bardzo.
Nie rozmawiałem na ten temat z premierem Morawieckim.
Dziękuję bardzo. Wielka szkoda, skoro pan startował z ich list. Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, Pytania nasze w sprawie Zielonego Ładu Europejskiego widać wzbudziły duże emocje w ławach pisowskich i to nie przypadek, bo PiS dużo ma na sumieniu i musi teraz włożyć ogromną energię w to, żeby zakryć prawdę przed opinią publiczną, zakryć tą prawdę, że nie różni się w tej sprawie w sposób szczególny od Platformy, poza jedną rzeczą, prezentowaną publicznie retoryką. Nasi obywatele, którzy słuchają tej dyskusji, mogą nie słyszeć, co mówi były minister Jabłoński, więc ja powiem, mówi jeden przykład. Panie ministrze, oto ten przykład. Na szczycie Rady Europejskiej w grudniu 2019 roku premier Mateusz Morawiecki zgodził się na Europejski Zielony Ład. Przypomnę, że Rada Europejska to jest ciało, w którym premier reprezentuje swój kraj i ona musi jednomyślnie przyjąć swoje konkluzje.
Panowie.
I z prawa weta premier Morawiecki nie skorzystał. Wywalczył mętny wyjątek dla Polski, który wówczas formalnie nie zobowiązywała się do realizacji głównego celu, ale nie zawetował Europejskiego Zielonego Ładu. Wystarczyło powiedzieć, wystarczy nie podpisać konkluzji, nie zgodzić się na nie, ale zgodził się. W praktyce był to ruch pozbawiony realnej treści i znaczenia.
Panie pośle.
Co więcej, w lipcu 2020 roku premier Morawiecki zgodził się na wpisanie Europejskiego Zielonego Ładu w ramy budżetowe. Panie ministrze, panie pośle, mówienie prawdy nie jest wspieraniem nikogo poza wsparciem prawdy, a obywatele ocenią. Nie bójcie się prawdy. Zgodził się na wpisanie Europejskiego Zielonego Ładu w ramy budżetowe Unii Europejskiej na lata 21-27.
Bardzo dziękuję, panie marszałku.
Rok później Morawiecki zagłosował za jeszcze bardziej rygorystycznymi celami klimatycznymi.
Bardzo dziękuję.
I teraz, panie pośle, pani marszałek, dokończę zdanie, dokończę pytaniem. Panie pośle, wy uważacie, że to wszystko miało wyglądać zupełnie inaczej. Ja mam do was pytanie retoryczne. Wasz premier zgodził się na Europejski Zielony Ład, na Fit for 55. Wy uważacie, że to miało wyglądać inaczej. Gdzie i kiedy wyartykułowaliście swoją wizję redukcji emisji gazów cieplarnianych o 55% w całej Unii Europejskiej, inną niż ta, która jest realizowana?
Bardzo dziękuję.
Gdzie i kiedy? Karty na stół.
Panie marszałku, bardzo dziękuję.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, my się przedstawieniem naszego stanowiska podzielimy pomiędzy trzech posłów, chociaż mamy bardzo niedużą ilość czasu, ale do rzeczy. Najpierw pochwały. Panie ministrze, z paroma rzeczami trudno się nie zgodzić. Cieszymy się, że zapowiadana jest profesjonalizacja kadrowa MSZ, inwestycje w infrastrukturę, informatyzacja. To są rzeczy dotyczące zarządzania urzędem, a nie definiowania polską racją stanu.
Mniej konfliktów w sferze publicznej z innymi państwami to nam nie zaszkodzi. Potrzebujemy realizacji twardej naszego interesu, a nie gadania o tym, z kim to nie mamy konfliktu. Równoważenia kierunków polityki zagranicznej tak i w sferze polityki migracyjnej parę rozwiązań sensownych. Już wysłałem pismo do pańskiego urzędu, żeby nam udostępnić białą księgę w sprawie nadużyć wizowych. Chcemy być w tej debacie, jak uszczelnić politykę migracyjną. No ale przejdźmy do krytyki, żeby nie było zbyt słodko. Więc po pierwsze, słuchając tego wystąpienia, miałem wrażenie, niestety muszę to powiedzieć, chaotyzmu. Do tych samych tematów, takich jak Unia Europejska, Rosja, stosunki wewnętrzne tutaj z PiS-em, pan minister był uprzejmy wracać po 3-4 razy, nie kreśląc strategii, tylko formułując wypowiedzi w sposób publicystyczny. Gdyby odjąć wątki związane z polemiką z PiS-em, to to wystąpienie byłoby przynajmniej o 1/3 krótsze. Zaraz po pańskim wystąpieniu nastąpiła konferencja prezydenta Rzeczypospolitej, który poczuł się w obowiązku polemizować z połową pańskich tez na temat PiS-u i dorobku poprzedników, co sygnalizuje całemu otoczeniu międzynarodowemu, że nic się nie zmieniło od okresu rządów PiS. Polska polityka zagraniczna nadal jest zakładnikiem polityki wewnętrznej, polscy politycy się kłócą, konstytucyjne władze nie współdziałają, po prostu nie wygląda to tak, jak powinno. Zmieńmy to. Następna sprawa to braki. Chcę zwrócić uwagę na braki. Uważam, że zdecydowanie za mało było o Afryce. Po Azji i Ameryce Łacińskiej pan minister się właściwie ledwie prześliznął. Indie, Chiny wspomniał jednym, dwoma zdaniami. Zabrakło obszernego całego podrozdziału o tym, jak zorganizować dobrą, profesjonalną dyplomację ekonomiczną. Premier Morawiecki zapowiadał w tej sprawie wielkie reformy. Skończyło się porażką, nie ma co ukrywać. Skończyło się porażką, mamy zdegradowaną, niedokończoną w swojej reformie dyplomację ekonomiczną. Inne państwa załatwiają swoje gospodarcze interesy, a my niestety nie. Ach, pan minister dopowiada, że ten dział jest poza MSZ. Trzeba to zmienić. Trzeba to zmienić. Podobnie jak zamieszanie wokół kierowania polską polityką europejską. Pominięte zostały też interesy Polaków, które zostały pozornie uprzywilejowane przez wyłączenie ich do osobnego expose, które nie wiemy, kiedy będzie wygłoszone przed Senatem. To ryzykowna strategia, bo sygnał do ambasad idzie taki, że polityka dbania o Polaków poza granicami to coś osobnego od polskiej polityki zagranicznej. Potrzebujemy solidnego expose, gdzie zdefiniujemy polską rację stanu w odniesieniu do Polaków na Ukrainie, do Polaków na Białorusi, do Polaków na Litwie, do Polaków na Wyspach Brytyjskich i w Niemczech i we wszystkich państwach, gdzie oni żyją i być może naszą debatę oglądają, żeby wiedzieli, że polska dyplomacja za nimi stoi. Co do tego, co się pojawiło, jeśli chodzi o Unię Europejską, brak strategii. Najbardziej konkretna rzecz, którą pan minister niestety zapowiedział, to ustępstwa, to robienie kompromisów. Dziwna to doprawdy strategia negocjacyjna, kiedy zapowiada się w szczegółach, jakie kompromisy jest się gotowym zrobić. Wolelibyśmy, żeby pan minister trzymał karty schowane i tego nie odkrywał, a wolelibyśmy najbardziej, żeby pan minister nie robił żadnych ustępstw, ani rząd, Premiera Tuska nie robił żadnych ustępstw. Spodziewamy się, że te ustępstwa będą, ale uważamy, że nie powinniśmy ani kroku wstecz na gruncie traktatowym. Nie usłyszeliśmy, jak ma być wykonana ta obłędna polityka klimatyczno-energetyczna, nie usłyszeliśmy, jak mają być uszczelnione granice europejskie. Jeśli słuchać z uwagą tego, co pan minister mówił, to założenia pańskiej polityki migracyjnej są w kolizji z właśnie przyjętym unijnym pakietem do spraw azylu i migracji. Jednocześnie afirmuje pan bardzo mocno integrację europejską. To jest w kolizji. Więc pytanie, jaka jest polska strategia na to, żeby nasze było tutaj realizowane, a nie szkodliwe. Dalej, Niemcy. Piękne pochwały, mogłaby ambasada niemiecka za takie pochwały zapłacić, natomiast zabrakło oczekiwań. Moim zdaniem oczekiwania nasze powinny przeważać nad pochwałami. Ukraina i Izrael bardzo mięciutko. Jeżeli pan minister chce poszukiwać prawdy wspólnie z partnerami ukraińskimi, to obawiam się, że może pan minister jej nie znaleźć. Prawda o historii jest znana. Oczekujemy, żeby strona ukraińska zaprzestała kłamstw. Dziękuję, zostawiam resztę czasu moim kolegom.